Cześć, witam wszystkich miłośników zielonych, jak i czerwonych habazi. Dzisiaj trochę poopowiadamy, będzie lektor. W zasadzie miałem to zrobić wczoraj, jak robiłem tą podmianę, no ale niestety nie miałem czasu. Też czekałem na walkę UFC, która odbywała się w Nowym Jorku. Nasze dwie Poleczki walczyły, nieźle się trzaskały. Mowa tutaj o Joasi Jędrzejczak, Karolinie Kowalkiewicz. Obydwie pokazały charakter. Ci, co oglądali, to pewnie wiedzą. Ci, co nie oglądali, no to powiem, że działo się. Jedna praktycznie walczyła końcówkę, ostatnią piątą rundę ze złamanym nosem. Ale to sobie zobaczycie powtórki. Dzisiaj będą o 21 na Extreme Sport. Ja oglądałem na żywo, także jestem trochę zmęczony, niewyspany. Wstałem, zrobiłem sobie kawkę. Mam nadzieję, że ona mnie postawi na nogi. Ci, co mają mój kanał zasubskrybowany, no to zapewne wiedzą, z czym się borykałem wcześniej, jak akwarium wyglądało, jak jest teraz. Część osób mnie prosiło, żebym właśnie nagrał coś powiedział, jak to mi się udało w miarę wyprostować, na prostą wyjść z tymi glonami. No więc spróbuję jakoś to, co pamiętam. Część sobie rzeczy notowałem i mówię, no i postaram się Wam powiedzieć. A ci, co może teraz otworzyli akurat pierwszy raz, są na moim kanale, to tak powiem pokrótko, że wcześniej prowadziłem akwarium na ziemi ogrodowej. No i z różnym skutkiem. Tam było raz lepiej, raz gorzej. Początkowo wszystko fajnie rosło. Później zaczęły się schody, zacząłem nawozić, kombinować, no i się posypało. Schody, górki, duży wysyp nitek zielonych, waty całej, tych takich długich, ciężko schodzących z roślin. Do takiego stopnia już byłem zdesperowany, że posięgnąłem po chemię. AlgoCaps był to środek Zooleka AlgoCaps, najprawdopodobniej go przedawkowałem. No i skutki, jakie były, no to możecie sobie zobaczyć wstecz. Tam też co nieco o tym mówiłem. Tam był bodajże podsumowanie akwarium na ziemi 8 miesięcy.
Zrobiłem restart, założyłem ten baniaczek, który tutaj widzicie. Założyłem go na aktywnym substracie. Chciałem coś nowego, nie to żebym ziemię przekreślał, ale chciałem zobaczyć, jak sytuacja będzie się miała właśnie na aktywnym. Tutaj też dużo rzeczy popełniłem złych na samym początku. Przede wszystkim gdzieś tam zagłębiając się w fora, czytałem, że ten Aqua Substrate 2+ no, traci swoje szybko właściwości. No to więc pomyślałem sobie, żeby go bardziej wydłużyć działanie tego podłoża. Tak jak na ziemi stosowałem, wiadomo, tam dodawałem kulki gliniano-torfowe. Tutaj sobie pomyślałem, że sobie zapodam pałeczki zielone dla roślin doniczkowych. Było to dosłownie całe opakowanie, powciskałem gdzie się dało w te podłoże z myślą, że będzie dobrze działać, będą dobrze rośliny nawożone systemem korzeniowym, tak? Dodatkowo sugerując się logiką AquaArtu, gdzie oni sugerują właśnie od początku nawożenie mikro, nie makro, tylko mikro. Zacząłem podawać mikro, z tym, że ja nie używałem środków akurat nawozów tej firmy, tylko miałem, to było bodajże kupione gotowe mikro, ale to było mikro zrobione na bazie Intermagu. Nie wiem, czy ono jest aż tak mocno, czy ono jest mocno stężone, ale podejrzewam, że tutaj też była duży właśnie winowajcą było tutaj też te mikro. Tak samo mi tutaj zaczęły te nitki wyłazić, jeszcze nawet szybciej jak na ziemi. No i co zacząłem robić? Jak każdy z nas przegląda gdzieś jakieś filmiki, wchodzi na fora, szuka porad. Ja również zacząłem się zagłębiać, zacząłem tą wodę testować, szukać właśnie w tych prawidłowych takich wideł nawozowych w słupie wody. Wszędzie, w większości gdzie się wejdzie, panuje opinia, że aktywne podłoża dosyć mocno właśnie wciągają fosfor. Nie wiadomo, co by się nie wlało, cały czas tam pokazuje minimalne wartości bądź zerowe w słupie wody. Ja testując u siebie taką właśnie samą miałem sytuację, więc tego fosforu lałem. Zacząłem go lać, lać. Do takiego właśnie momentu chciałem dojść, żeby mi pokazywało te magiczne 1. No i trzeba było go bardzo dosyć dużo go wlewać, żeby uzyskać taki wynik.
Idąc tym tropem, myślałem, że w końcu no, Baniak zareaguje pozytywnie, ale im dłużej tak robiłem, tym te nitki bardziej się nawarstwiały, coraz bardziej się nasilały, coraz więcej tego było. I gdzieś tam pamiętam, przeglądając forum, już nie pamiętam, jakie to było forum, no mówię, dużo tego czytałem, natknąłem się na właśnie przypadek akwarysty, gdzie miał bardzo podobną sytuację co ja. Też miał na aktywnym substracie i dosłownie robił to samo. To samo właśnie robił, lał tego fosforu, lał mikro, bo mu cały czas właśnie te podłoże wchłaniało. Nabawił się takich nitek, że jak zobaczyłem zdjęcie, no to jeszcze był lepszy niż ja miałem. I w końcu gdzieś tam za namową, gdzieś tam w jakimś sklepie, gdzieś tam akwarystycznym później bodajże dostał gdzieś tam potwierdzenie na jakimś forum od znajomych, zaprzestał lania tego fosforu mikro na jakiś czas. On w ogóle jeszcze wcześniej robił, że wyciągał te rośliny całe z korzeniami, co jakiś czas je brał i właśnie czyścił z tych nitek, przepłukiwał, ponownie zasadzał, także no on tam cały czas te podłoże wzruszał, co nie miało też pozytywnego właśnie efektu. No i tak się, słuchajcie, opamiętałem po jakimś czasie. Wziąłem sobie, tak jak robiłem też na ziemi, tak samo tutaj chciałem sprawdzić. Zrobiłem sobie próbkę z podłoża. No i co? No i okazało się, że dużo jest tam tego fosforu, tak samo jak na ziemi, mi się tam kumulował, tak samo tutaj na tym aktywnym. No i trzeba było coś zacząć działać. Zacząłem sobie notować, notatki robić, żebym pisałem sobie już w zeszycie, żebym wszystko wiedział co i jak. Pierwsze, co zrobiłem, jaką zmianę uczyniłem, to włożyłem węgiel aktywny. Włożyłem sobie węgiel aktywny, było to 9 lipca, właśnie patrzę sobie w zeszyt. Włożyłem węgiel aktywny, zastosowałem bakterie AZO, dwa rodzaje, tu było te PSB i te 11 w jednym. I te bakterie zacząłem testować równocześnie z włożeniem właśnie tego węgla aktywnego. Węgiel aktywny szybko mi wyciągnął te związki, pierwiastki z wody. One się utrzymywały na minimalnych właśnie wartościach. A głównie mi chodziło właśnie, pomyślałem sobie, że mam właśnie może dużo właśnie tych związków organicznych, tego tak zwanego DOC, co tak właśnie straszą, o tym mówią, a tutaj z kolei kolega Aquapsychol fajną teorię na temat tego wyciągnął. Także tam nie będę już mówił, ale jak ktoś chce, no to zapraszam też tam Aquapsychol na jego kanał. Gościu dużo fajnych rzeczy tam mówi i tłumaczy, wyjaśnia co i jak.
Co następnie zrobiłem? Potasu. Zacząłem stosować większe dawki potasu, gdzieś tam wnikając w te stosunki Ca, Mg, K, magnez, wapń i potas 4 do 1, 4, 1, 3 albo 3, 1, 2. Zacząłem sobie tutaj ustalać takie, że skoro w kranie mam potasu, mam aż, nie potasu, tylko magnezu mam aż 24. Ten magnez mi właśnie dosyć mocno podskoczył, bo jeszcze jakiś czas temu w kranie miałem go 15 mg, a nie stosuję tutaj żadnej wody RO, tylko cały czas właśnie jadę tutaj na kranówie i próbuję z tą kranówą jakoś się tutaj dogadać, <clears throat> żeby to jakoś miało ręce i nogi. No i słuchajcie, ten potas. Zwiększyłem sobie ten potas. Skoro doszedłem do takiego wniosku, że skoro mam powiedzmy te 20, dajmy na to te 20 mg magnezu, no to potasu przydałoby się mieć jeszcze raz tyle. I dawałem go w stosunku do podmienianej wody, tak żeby było go jeszcze raz tyle, co tego potasu. Plus, wiadomo, w tygodniu szło to, co leciało z soli, bo przesiadłem się z powrotem na solę. Wcześniej przez jakiś czas miałem tam taki gotowy nawóz Waterbosta. No ale chciałem tutaj mieć pełną kontrolę, chciałem wiedzieć, ile czego wlewam. Zrobiłem sobie solę KNO3, azot KH2PO4, fosfor, no i K2SO4, czyli potas. No i to właśnie dawałem ten potas do podmiany plus to, co szło z KNO3 jeszcze w tygodniu. Dozowałem, ja nawożę 7 dni w tygodniu. Tak właśnie stosuję. Nie nawożę tak jak typowo WI, że tylko 3 razy w tygodniu. Tylko, no właśnie, chyba moi idą. No, musiałem zapauzować, bo właśnie córeczka przyszła. Także może być słychać w tle. Na czym to ja skończyłem? Na tym nawożeniu, tak? Ten węgiel został włożony. Potas, zacząłem tym potasem nawozić. Minimalne ilości zacząłem dawać fosforu. Aha, zacząłem od stosunku bodajże standardowego tego 10 azotu, 1 fosforu. No i potasu tutaj waliłem 30 ppm na cały zbiornik. Łącznie tyle mi wychodziło.
No i efekt był taki, że rośliny dość intensywnie zareagowały. Zaczęły rosnąć, dostały takiego kopa. No i pomyślałem, że chyba jestem jedną nogą w domu. Zaczęło się naprawdę robić fajnie. Te nitki jakby nie nasilały się. Cały czas one były, ale nie nasilały się. Później był taki moment, że kiedy zaczęło się właśnie robić fajnie, no niestety wiadomo, wakacje, okres wakacyjny, wyjazd z rodziną nad morze i tu się zastanawiałem, co tutaj zrobić, no bo chciałem, żeby to już załapało jakiś balans, a tutaj się szykowała kolejna zmiana. No i w końcu doszedłem do wniosku, no nie chciałem też tutaj powierzyć nikomu, żeby mi wlewał nawozy. Wziąłem po prostu, zredukowałem światło, odłączyłem gaz i przez ten, nie to długo nie trwało, bo zaledwie tydzień czasu byłem i przez ten tydzień czasu tutaj nic nie było robione. Światło automatycznie się włączało, ale była zmniejszona ilość jego. No i mówię, gaz został wyłączony. Będąc tam, cały czas myślałem, co tutaj może się dziać, jak to wygląda, czy czasem coś się znów nie pogorszyło, czy jakiejś katastrofy nie ma. Przyjechałem, moim oczom ukazał się fajny, fajny stan. Generalnie tylko zapyliło szyby. Przetarłem je, nic więcej nie robiłem. No i z powrotem odkręciłem gaz, zacząłem dalej nawozić. Później łącznie ten węgiel, który miałem włożony, po miesiącu, jakoś dokładnie po 6 tygodniach chyba go wyciągnąłem. Węgiel został wyciągnięty. Tak samo te bakterie wyczerpałem do końca, obydwie butelki. No i po tym zabiegu właśnie jak te bakterie zacząłem stosować, no naprawdę zaczęło się to wszystko poprawiać. Nigdy wcześniej tych bakterii nie stosowałem, nawet przy starcie jakoś tak byłem sceptycznie do nich nastawiony, ale szczerze powiedziawszy, na pewno wiele czynników tutaj się złożyło, że jednak tutaj u mnie ten zbiornik zareagował, tak a nie inaczej. Co tu by jeszcze można było powiedzieć? Tak sobie przeglądam właśnie w te zeszyty, patrzę. Aha, elektrozawór sobie dokupiłem. Zamontowałem sobie też elektrozawór.
Mam teraz tak, że w nocy całkiem nie wyłączam dwutlenku węgla, tylko co jakiś czas go podaję, tak żeby TPH zbytnio nie skakało, żeby mniej więcej się utrzymywało na tym samym poziomie. Obserwuję ten mój wskaźnik, no staram się utrzymywać taki blisko, blisko koloru limonkowego, także tutaj CO2 raczej mi tutaj nie brakuje. Zastanawiam się nad założeniem reaktora. No na razie cały czas dozuję tutaj właśnie ze spieku. No i to jest tak, jak jest. Na dzień dzisiejszy no można powiedzieć, że jest w miarę dobrze, ale no mówię, jeszcze nie jest tak, jakbym tutaj chciał, żeby było. Te nitki, te glony cały czas tam są, tylko że w mniejszej ilości. Nie wiem, czy tutaj da radę całkiem je wyeliminować, czy cały czas mi chodzi jeszcze tutaj ta filtr odwróconej osmozy. No ale jeszcze będę chciał tutaj troszeczkę powalczyć i zobaczyć, co uda się zrobić. Ograniczyłem też podmiany. Po jakimś czasie właśnie ograniczyłem też podmiany wody. Wcześniej robiłem podmiany wody. Ja tutaj mam zbiornik 160 litrów. No nie wiem, tak sobie przyjąłem netto, że jest 130, odejmując podłoże, że jest 130 litrów i podmiany robiłem początkowo, ile tam wychodziło, mam takie wiaderko, tam jest 16 litrów, podmieniałem 3 wiadra. Później zeszłem z tymi podmianami do 2 wiader. Aha, no i właśnie, bardzo, bardzo ważna rzecz. No tutaj bym zapomniał powiedzieć. Po tym czasie jak potas zacząłem podawać, te rośliny fajnie ruszyły. No ale to gdzieś trwało z 3-4 tygodnie. Nagle po tym właśnie czasie zobaczyłem, szczególnie na czerwonej Ludwigi, powywijane stożki, skarłowaciałe, powywijane. I tak samo Ludwigia repens. Ona też jakieś tak właśnie nie miała prostych, tylko je się wywijały. Takie były po prostu zdeformowane. No i stwierdziłem tutaj, że jednak chyba przeholowałem z tym potasem. Gdzieś się wkradły jakieś, wystąpiły blokady, pewnie zablokowało wapń i magnez, mimo wszystko, że tego magnezu mam dużo. Szkoda, że nie miałem właśnie testów na potas, bo mi się skończył, no wtedy bym wiedział, bym przetestował i bym wiedział mniej więcej, ile jego jest.
No i zacząłem ograniczać ten potas. Ograniczyłem ten potas. Na dzień dzisiejszy jest tak, że potas tylko stosuję z KNO3. Robię mniejsze podmiany, więc wyliczając tyle, ile mi wchodzi z KNO3, 8 ppm na cały zbiornik, to teoretycznie do tej podmiany, co robię, to jest to i tak wystarczająca ilość. Wtedy mi wychodzi jakoś 30, obliczałem 36 ppm, jakbym wlał to wszystko na raz na tą podmienianą wodę, to by wychodziło 36 potasu. No i będę chciał tutaj zobaczyć teraz, czy to wystarczy, czy to nie wystarczy. Zauważyłem też, jak mikro nie dozuje, w ogóle z tamtego mikro to odeszłem. Z tego na bazie Intermagu zakupiłem nowe mikro. I te mikro właśnie też zauważyłem, jak oszczędnie dozuje, no to też są takie słabe te stożki wzrostu. Ludwigia na przykład po przycince Ludwigia zielona, ona ciężko, ciężko odbije, jak właśnie tak delikatnie tylko stosowałem te mikro. Natomiast jak go daję właśnie więcej, tam niby producent pisze, że na podmienianą wodę. Ja go stosuję teraz w systemie dziennym, daję go na noc. No i tak sobie to wymyśliłem, daję po jednym kliku na noc. Na podmienianą wodę powinno to wychodzić, teraz podmieniam dwa wiadra, no to dajmy na to jest no, 32 litry, to powinienem dawać 3 kliki. Daję 7 klików, tylko że w systemie dziennym. No i na razie to hula, <laughs> tak jak jest. No. Mogło być jeszcze lepiej, ale no mówię, no nie ma tragedii. No, jest całkiem inaczej jak było. W końcu na to akwarium trochę można popatrzeć. No i co bym mógł jeszcze tutaj dodać? No fajnie, fajnie, że jest takie coś jak YouTube. Coraz, coraz większa rzesza nas tam jest. Na pewno też mi to dużo pomogło, bo pilnie właśnie oglądam, słucham, co tam bardziej doświadczeni koledzy robią. Nie będę tutaj wszystkich wymieniał, ale wystarczy zobaczyć, kogo mam tam zasubskrybowanego. Może za często tam się nie udzielam w komentarzach, ale uwierzcie, że biorę to, oglądam i wsłuchuję się to, co tam podpowiadacie. Jakieś sobie tam wnioski wyciągam. No i stosuję, próbuję tutaj właśnie szukać tego złotego środka. No, Mam nadzieję, że materiał się komuś przyda. Może ktoś też się boryka z podobnymi problemami. Nie poddawajcie się, nie bójcie się eksperymentować, bo satysfakcja później, jak uda się wyjść Wam na prostą, no to jest bezcenna. Także zakończając ten materiał, bo tu już mi córka nie daje spokoju, niedziela, chce się z tatusiem pobawić. <laughs> Życzę Wam, no, żeby Wam te habazie rosły, ryby miały się zdrowo. Nagrywajcie jak najwięcej filmików, wrzucajcie, żeby było co oglądać w te jesienno-zimowe wieczory. Także trzymajcie się, dzięki za uwagę, do następnego razu, cześć.